Damian Skarżyński przedstawia projekt XCOM Enemy Within na luzie pod tytułem Mały Zwiadowca. W rolach głównych wystąpili szeregowa Joanna Skarżyńska, szeregowy Bartosz Pankiewicz, szeregowa Kinga Gromadzka oraz szeregowy Wojciech Panek. Okej, to jest XCOM, ja jestem Gal. I zastanówmy się, co będziemy dzisiaj robili. Musimy uważać na pewno na czas, żeby tak za dużo nam nie przeleciało go.
Kopalnia zakończona.
Mamy połączenie z Radą, dowódco.
O, choroba, nie lubię tych misji z Rady.
Przełączam na ekran.
Sabotaż dużej sieci transportowej w pobliżu niemieckiego dworca kolejowego. Zamierzają wykonać w tym celu o nieznanej sile rażenia. Gdy atak się powiódł, wywołałby panikę wśród ludności cywilnej. Nie możemy do tego dopuścić. Okej. Nie znam w ogóle tej misji. A, to jest bomba. Kurde, no. Misja z bombą? Już? Teraz? O, fuck. Mam tylko 4 ludzi. A tam przynajmniej przy aktywowaniu bomby nam wyskoczy 6 pinmenów. Nie, nie jestem jeszcze gotowy na misję dla Rady. Poczekajmy jeszcze. Uuu. To nie było mądre z mojej strony. 3 paniki? Fuck! Trzeba było jechać na tę misję. Fuck! Dobra, mamy skopa. Kurde, trzeba było jechać na tę misję. No to teraz narobiłem. Dobra, wejdźmy jeszcze melt.
Wciąż nie potrafię rozgryźć motywów, jakie kierują obcymi.
Fuck! Ale się narobiło. Jeszcze jeden dzień. Dobra. To teraz musimy kupić satelity niestety. Kurde, trzeba było jechać na tą misję, bo teraz będziemy mieli krytyczną sytuację. Ile Wow! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć państw panikuje. Fuck. No to się narobiło.
Wykryto kontakt.
Kupiłem tego satelitę, czy nie? Uff, kupiłem. Satelita będzie za 20 dni. Dobra. Kupiłem satelitę i ale bym... Uff, to byśmy sobie narobili dopiero. No dobra. Ale mamy pierwsze UFO.
Wykryto kontakt.
A więc musimy je rozestrzelić, wysprzątać. Okej. Trochę może zawaliłem z tą radą, ale wiecie, unieszkodliwianie bomby to po pierwsze, trzeba się spieszyć. Po drugie, mamy filmenów. Po trzecie,
Widzimy bandytę.
na samym końcu, jak wyłączymy, dezaktywujemy bombę, wyskakuje kolejnych 6 filmenów. No, powiem wam, że to jest jednak...
Roznoszą nas tutaj! Przerywam atak.
Co jest grane?
Wykryto kontakt.
Nie zestrzeliliśmy małego zwiadowcy?
Broń gotowa.
Przecież to dwie rakiety są tylko potrzebne. Coś dzisiaj nam strasznie coś nie idzie. No ale no, zobaczymy. Dobra, dobra, nie cieszcie się. Musimy tam pojechać. No i pojedziemy w składzie takim jak ostatnio. Nie wiem, tylko czy apteczkę brać. Może inaczej to zrobimy. Weźmy sobie z dwa skopy. Kurde, 20 kosztują. Ale zawaliłem z tą, kurde. Fuck. No trudno, nie można płakać nad rozlanym mlekiem. Zamiast apteczki wezmę sobie tutaj skopa. I... Ty masz ile? 77, dobra. Damy również skopa Smerfetce. A i myślę, że jesteśmy gotowi. Dwa granaty, dwa skopy. Myślę, że jest ok. Jedziemy na tę misję. Techników nie dostaliśmy, nie było żadnych uprowadzeń,
Termiści w polu widzenia. Lądujemy. Kolejną misję przeprowadzimy w Japonii.
więc nie jest najlepiej, no ale no kurde, możesz stracimy 5 państw w pierwszym miesiącu.
Zdaje się, że obcy rozbili się na rzadko zaludnionym terenie. Mam nadzieję, że jeśli w pobliżu są jacyś cywile, będą trzymać się z daleka.
O fuck. To będzie trudne podejście. No ale kto mówił, że na Impossible jest łatwo? Nikt tego nie mówił.
Wow, ale otwarta przestrzeń. Ale otwarta przestrzeń.
Tu Wielkie Niebo. Jesteśmy na północy od miejsca katastrofy.
Kurde, nie kojarzę tej mapy.
Uderzeniowy 1 gotowy do ataku.
Słyszę was głośno i wyraźnie, Wielkie Niebo. Będziemy monitorować te odczyty. Uderzeniowy 1 ma zgodę na zaatakowanie statku obcych.
Kurde, nie kojarzę tej mapy, a jest strasznie otwarta.
On the move. X-ray spotted.
Oj, no! Już teraz, tak szybko! Ja tu nie mam żadnych osłon. No, że przynajmniej tyle, że oni się gdzieś... Fuck! Dobra, tu jest pełna osłona.
I'm on the move.
Kinga. O, nie za dużo mamy tutaj w ogóle osłon. Oni są dosyć daleko. No fuck, się narobiło.
Jestem w drodze.
Dobra, podbiegnij tu.
Zaraz będę na miejscu.
Tu.
Już tam idę.
I tu. Kurde, ale tu nie ma za dużo osłon. Nigdzie nie ma osłon. No fuck! Co to za mapa jakaś? W ogóle dzisiaj. Dzisiaj nam nie mamy żywcem szczęścia. Dzisiaj. Zróbmy tak. Granat dymny. A, nie zmieniłem ci ubranka na białe. Przecież ty już jesteś naszym supportem. Dobra. Co tu się będzie działo? Sektoid sobie wychodzi. O, wow, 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 wow. Fuck, jednak trzeba było apteczkę wziąć na tą misję. Dobra, nie jestem przekonany, czy ten się nie włączył przypadkiem na Overwatcha. Kurde, miałem przecież tą mgiełkę. Dobra, tamtego widzisz. No to go spróbuj się go pozbyć. No, dajesz. Oh no!
A, kiepsko!
Bardzo kiepsko bym powiedział nawet. Kurde, nie wiem, czy nie ma on Overwatcha włączonego. Jakie to masz szanse? 75, 40. Kurde, ty go nie widzisz.
O fuck. Ale nie wiadomo, czy nie jest na Overwatchu. Dobra, zróbmy to tak. Rozwalmy tamtego.
Boom!
Bo nie jestem do końca pewny, czy on nie jest na Overwatchu. Właśnie. Ty sobie kucnij. A ten na pewno nie jest na Overwatchu.
Gazu!
Ale ty jesteś ranny, więc się musisz wycofać. Żeby ci przypadkiem nic nie zrobił. Dobra, i liczymy, zobaczymy, co zrobi ten jeden sektoid.
Cofają się!
Dobra. Dobra. Zwiał. Uff. Dobra, podejdźmy, zobaczmy, czy go będę wypatrzę.
Okej.
Nie, na razie tutaj jest cicho. Tutaj gdzieś melt. Aha, tu jest, o, jest melt, widzę go. Kurde, gdzieś pełną osłonę, żebym się znalazł. Na razie nic nie widzę.
Rozkaz.
Podejdź tutaj, będziemy z tej strony jednak szli. No szkoda, szkoda mi stracić Wojtka Banka.
Przechodzę na pozycję.
Niestety, kurde, apteczki zapomniałem. I to jest straszny ból. Dobra, przebiegnij się tutaj, nawet bez osłony, ale to jest daleko od tego sektoida, nie powinien cię wypatrzyć. Snajper, kurde, mnie zawodzi.
To jest broń w pogotowiu.
Bartek, ty w ogóle się nie możesz strzelić. Masz tak wysokie umiejętności strzeleckie, a w ogóle tego nie wykorzystujesz.
Robi się.
Okej. Nic nie widzę. Mogłem sobie tą rakietę w ogóle zostawić. Troszkę spanikowałem.
Przyjąłem.
Bo mogłem zostawić sobie tą rakietę na przybysza.
Already there.
No trudno. Trudno, trudno.
To jest broń w pogotowiu.
Jest ich tylko 5 tutaj.
Rozkaz! Wypatruję wrogów.
A już jest ciężko. Dlatego nie lubię, jak nie ma osłon. Nie lubię, jak jest taka otwarta przestrzeń.
Słyszycie to?
Ten sektoid by mógł do nas przecież się zbliżyć. O, tam jest też druga grupka.
No kurde, straciliśmy melt. Ale ten jeszcze jest, ten jeszcze coś daje radę.
Zaraz tam będę.
Nie wiem, czy rozsądne jest iść akurat Wojtkiem na szpicy.
I'm rolling.
Kurde, tylko tak, nie wiem, gdzie ten sektoid jest. W statku na pewno będzie przybysz. Noż kurde.
Rozkaz!
Dobra, ale tu mam pełną osłonę, więc schowajmy się za nią.
Wybacz przyjaciół.
Weźmiemy resztę oddziału.
O, dobra, rozglądajmy się.
Scanning.
Idzie, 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 idzie! Załatw go, Kinga, załatw go! No, nie! Nie!
Cel nadal stoi.
Kinga! Dobra, ci zareagowali? I fuck!
Następnym razem cię
Co to jest za ufok? 4 pudła. Nie, nie, nie strzelaj tylko do... Nie, nie strzelaj do Kingi.
Tracą pozycję za pozycją.
Okej. Okej. 79%. A ile szans na krytycznych? 0 szans na krytyczne. Mhm. Dobra, to podejdźmy tu.
Tak jest, dowódco.
Mam nadzieję, że nic nie wypaczę. Nie, a flankuję go. 92%. No musisz, Kinga, go w końcu trafić. Tak jest.
Cel zlikwidowany.
Było gorąco. Ale sytuacja opanowana. A ten mecz się skończył, więc się nie mam co tutaj śpieszyć.
Aye, aye, Commander.
Tam jest jeszcze gdzieś jedna grupka. Na razie się tutaj po prostu przyczaimy.
Tak jest, dowódco.
Tak jak byliśmy.
Roger that.
Patruję wrogów.
Scanning.
Bo jeżeli nam wyskoczą te sektoidy razem z tym przybyszem, to może być ząg. Dobra, wycofaj się do za pełną osłony, Kinga.
Zaraz będę na miejscu.
Przeładuj.
Rozwalmy parę łbów. Reloading.
Przeładuj. Przeładuj.
Gotów?
Przeładuj.
Gotów do akcji.
Oj, akurat trzeba było zostawić na Overwatchu, przynajmniej byśmy któregoś... Ale byśmy ich pięknie ustrzelili. No dobrze. No dobrze. Którego widzisz? Widzisz tamtego. Kurde, tutaj bym podbiegł sobie, tylko że choroba jasna. Prawdopodobnie jak podbiegnę tutaj, to włączę przybysza. Kurde, tu jest ten jeden.
Czy ty tam dorzucisz granata? O fuck, nie dorzucisz granata, niestety. A mamy dwa granaty? Nie, ty masz skopa. Tu jest granat. Zróbmy to może tak. Stąd nie powinienem zobaczyć przybysza.
On my way.
Tak jest, nie powinienem go zobaczyć. Meldi tak się zepsuł, już go nie odzyskamy. Tylko żeby tylko, kurde, nie aktywować przybysza. Tylko żeby tego przybysza nie aktywować. Dobra, rzucaj. Okej. Spróbuj sobie z pistoletu do tego strzelić. Okej. 92% dla ciebie jest za mało.
Idę.
No to powiem wam, że tragedia. Jeżeli na snajper przy 92% nie trafia, to nie może być dobrze.
Patrz na tego loba!
Dobra, ale przynajmniej o, tam jest kolejny melt, widziałem, ale jest zamknięty. Czyli tam, tutaj był, tu był melt. No trudno.
W drodze.
Przynajmniej żyjemy.
Wypatruję nieprzyjaciół.
No mamy rannego, no trudno. Zdarza się. Dobra.
Okej.
Ty podejdź sobie tutaj.
Nie ma sprawy.
Ty tutaj. Już nie ma sektoidów. Teraz został nam tylko przybysz do rozwalenia.
Rozkaz pędzę.
Ale przybysz to jest taka bestia, która nie aktywuje się, dopóki my jej nie aktywujemy.
On my way.
W pogotowiu.
I've got my eyes on.
Dobra, rozglądajmy się.
Cicho tam. Słyszeliście coś?
Nic nie słyszeliśmy. Zejdźmy tu, czy aktywujemy przybysza?
Zaraz tam będę. Widzę kosmitę, atakuję.
Tak, aktywowaliśmy go.
Próbują nas oskrzydlić.
No dobra. To jest robota dla Kingi, chyba że snajper go widzi. Widzi go, no ale jeżeli on przy 92% nie trafił, <laughs> to przy 42% raczej nie ma szans, żeby go trafił. Oczywiście, że nie trafił. Ja nie wiem, Bartek, o co chodzi z tobą. Ale coś jest bardzo nie tak. Dobra, niech sobie Kinga jeszcze jednego ubije.
Ruszam.
Dajesz, Kinga. Ujecha!
Zneutralizowany.
Pojechałaś go, dobrze. Kolejne zwycięstwo. Tak jest. I znowu wracamy wszyscy. No ten ruch z tą bombą tylko nie był najlepszy. No, ale musicie mi wybaczyć. Nie chcę po prostu narażać naszych żołnierzy na szwank. Najwyżej odpadniemy, bo nam wszyscy spanikują. O! Mamy kaprala. Ciekawe co dostanie. Dwa granaty. Oh my god. Bo tak, granaty na początku byłyby super, po prostu. Premii 1 do powodowanych obrażeń. Uszkodzeń, czyli tak. Granaty, mało tego, żebyśmy mieli dwa granaty, to jeszcze by robiły większe zniszczenia. 3. Walka z mechanicznymi. 50% więcej. O kurde, ale mam dylemat w tym momencie. Bo to tak, to jest dobre, ale w dalszej części, jak trafimy na mechtoidy, jak trafimy na sektopody, jak trafimy na heavy floatery, cyberdyski, no to wtedy się przyda to. Poza tym to jest nasz heavy. Z drugiej strony, tu mamy, patrzcie, dwa granaty i jeszcze jeden obrażeń więcej, czyli granat będzie dawał 4 obrażenia. Co za tym idzie, żółtym granatem rozwalalibyśmy grupki sektoidów. I to by było na początek lepsze. Kurde, no... Nie, weźmiemy jednak mechaniczne. Dobra, weźmy te mechaniczne, trudno. Zaryzykujmy. Asia. Ogień osłonowy w trybie warty umożliwia oddanie strzałów reagowań nie tylko na ruch, ale na ataki wroga. To jest świetna rzecz. Kurde, ale ta druga rzecz też jest genialna. Oh my god, ale nam trudny wybór dają. No to... No, weźmiemy podwójną strzał reakcji, jednak chyba to się częściej przydaje.
To by było dobre, ale u innego żołnierza. U żołnierza, który nie będzie biegał ze shotgunem. Bo to jest to, że jeżeli do nas strzelają, a jesteśmy w trybie warty, to my zawsze zareagujemy pierwsi i będziemy mogli go załatwić, zanim on strzeli. To z drugiej strony daje nam dwa strzały reakcji. To się częściej przy assaultach przydaje, bo jednak assault jest wysłany na szpicę i on więcej widzi. Jeżeli się zobaczy dwóch ufoków, będzie mógł obydwóch załatwić. Dobra, 5 dni. Możemy broń laserową opracować.
Dowódco, jeśli uważasz, że któryś z żołnierzy zasługuje na nagrodę, w koszarach dostępne są medale.
A, i zapomniałem w ogóle o tym medalu, sorry. Osłona? Czy celność? Kurde. Dzisiaj coś nie mogę zdecydować. Weźmiemy osłonę. Zmień nazwę. To będzie... To daje nam teraz defensywę. Więc dajmy skałę. Skała. To będzie skała. No bo nam zwiększa defensywę. I to chciałbym dać naszemu assaultowi. Czyli Asi. Asia, gratuluję ci. Mogłem już ci wcześniej przyznać ten medal, ale twój pierwszy medal na piersi. Super. Super, super. No i zobaczmy jeszcze, co dalej nas będzie czekało. O, Mel dopracowaliśmy. Dobra. Dużo nam fajnych rzeczy się będziemy dało teraz modyfikować. Okej. Ksenobiologia jest priorytetem. 41 dni. Kurde, ale może jeszcze zanim to zrobimy, przebadajmy sobie materiały obcych.
Spodziewałam się, że to będzie priorytet naszych badań, dowódco. Natychmiast zacznę przydzielać zasoby do tego projektu.
A ja myślałem, że się spodziewałeś, że to będzie ta ksenobiologia, bo tam pisałeś, że to jest cel. No nie wiem, coś. Doktor Vahlen kręcisz. 15 dni do rady. No zobaczymy co dalej. No, dzieje się coś. Dwa skopy za trochę kasy. Pewnie, że wam damy dwa skopy. Tylko że ja wydam na to 40, a wy dacie mi 50. Biznes jak hu hu hu. Ale trudno. Zawsze tam zarobiłem na tym 17 baksów.
No, dzieje się coś na tym świecie, czy nie? Dobra, dzieje się coś.
Dowódco, na hologlobusie śledzimy kilka zgłoszeń porwań. Ustalam współrzędne.
Kasa. Naukowcy. Czy technicy? Powiem wam tak. Czy pojedziemy tu, czy tu, czy tu i tak pozostałe dwa państwa spanikują. Ponieważ Afrykę, znaczy Europę już nie uratuję, tam za dużo państw panikuje i Europę stracę. To jest kurde kupę kasy stracę, no ale stracę. Muszę sobie odpuścić Europę. Skupimy się na Afryce i dwóch Amerykach. No i Azji po części. Choroba. Tu by było łatwiej, bo tylko 10 do załatwienia. Ale myślę, że jednak ważniejsze dla nas będzie technicy. Bo technicy nam troszkę przyspieszą grę. Czy ja nie miałem tego laboratorium jakiegoś budować? O, i to jest dobre pytanie. Szkoda, że nie zacząłem tego budować, bo mógłbym coś tam podziałać. No trudno. Pojedziemy po techników. Ale to już będzie kolejny odcinek, więc na razie dziękuję wam. Mam nadzieję, że fajnie się bawicie. Trzymajcie się. Cześć.